Kochanie, proszę cię, dbaj o siebie i nie daj się zwariować Renacie. Wracam za 2 dni. Już się tyle nie tulcie, mordoklejki. Czarek, to tylko 2 dni, dam radę. Na pewno? To dobrze, ja w piątek będę. Powodzenia na kursie. Renia, tylko nie wariuj tutaj. Widzisz, tatuś pojechał się dokształcać, zawodowo, maluszku. To co? Babski dzień, Jowita? Oczywiście. Weź mnie, przytul i zjedz mnie. Na ścianie weź mnie. O, o. Renia, co to za piosenki? A co się będę, jadę na ostro. Uff, nareszcie dobiegłem. O, Robert. Coś się stało? Ja już tego dłużej nie wytrzymam. Ja się boję, że ona mi spokoju nie da. Kto? Karolina? Dalej za tobą szaleje? Miłość nie wybiera, kolego. Ja swego czasu pracowałam w kiosku z gazetami i zakochał się we mnie chyba bezdomny, bo codziennie leżał pod moim kioskiem. Biedak nawet zimą koczował. Niestety nie odwzajemniałam jego uczuć. Mógł chociaż na chwilę iść do domu, a on tak leżał przy mnie. Ale jak bezdomny, miał iść do domu? Dobra, nieważne. Ja się boję, że ta wariatka mi nie da spokoju. Łobełt. Wiem, że tu jesteś, biegłam za tobą. Specjalnie dla ciebie zmieniłam swój ubiór. Chodź łobaczku, czekam tu na ciebie. No nie, znowu ta powsinoga. Jowita, zrobię mnóstwo kanapek, uwielbiam ten krem orzechowy. Mogłabym go jeść, razem ze słoikiem, na serio, mniamuśny. Ała, co ty tak kopiesz dziwnie? Co mówiłaś? Co kopię? Mnie wczoraj kopło, jak włożyłam widelca do gniazdka. Bo mi tam marmolada wpadła i chciałam wyjąć. Ej, Renia. Ja chyba rodzę. Weź nawet tak nie żartuj. Nawet nie próbuj, bo Czarka nie ma. Okrzyczałby nas, gdybyś rodziła bez niego. Reniu, ja nie żartuję. Zadzwoń na pogotowie, bo ja rodzę. Boże, co ja mam zrobić? Halo, halo? Ludzie szybciej. Pogotowie? Jak to pogotowie kanalizacyjne? Proszę pana, moja koleżanka rodzi. Proszę przyjechać. Jak to tylko do awarii kanalizacyjnych. Co za ludzie, no. Reniu, pospiesz się. Czuję, że to już czas. Proszę cię, choć raz się skup.
Proszę pana, a skąd ja mam wiedzieć, czy wody odeszły? To pan pracuje w pogotowiu kanalizacyjnym i to pan powinien wiedzieć, czy woda jest, czy już odeszła. Dlaczego w takim momencie muszę być tylko z Renią? Trzymaj się, Jowitko, wszystko będzie okej, urodzisz małego, zdrowego i brzydkiego czarusia 2. Powodzenia. Ileż można rodzić? Zaraz tu zasnę, z nudów. O, pamiętnik anorektyczki. To coś dla mnie. Renia, mam nowinę. Mów w końcu. Chyba z 6 godzin tu czekam. Z tego stresu zjadłam cały bochenek chleba. No to uwaga. Jowita urodziła śliczną córeczkę. Tylko boję się, żeby się we mnie nie zakochała, jak ta Karolina powalona. Wiedziałam. Moja krew. Mała będzie taka urodziwa, jak ja. Juhuhu. Chrzanić jakiś kurs. Mam córkę. Ale się nawaliłem.